W dziwnych relacjach Waszyngtonu z Moskwą w czasach Trumpa znowu mamy impas. Amerykanie utarli nosa Putinowi w Wenezueli. Rosja nie ma wielu opcji. Eskaluje na Ukrainie, przeprowadzając kolejny zbrodniczy atak rakietowo-dronowy na wielką skalę.
W nocy z czwartku na piątek Rosja zaatakowała obwód lwowski Oresznikiem, nowym w arsenale Kremla pociskiem balistycznym, zdolnym do przenoszenia ładunku jądrowego. Uderzył on niecałe osiemdziesiąt kilometrów od granicy z Polską. Celem był podziemny magazyn gazu w rejonie miasta Stryj. To drugi co do wielkości taki obiekt w Europie. Zgodnie z konwencjami międzynarodowymi takie lokacje nie stanowią legalnego celu wojskowego.
Слідчі Ес Бе У кваліфікують застосування цієї зброї по цивільній інфраструктурі України як воєнний злочин з боку ер еф.
Śledczy S B U kwalifikują użycie tej broni przeciwko cywilnej infrastrukturze Ukrainy jako zbrodnię wojenną popełnioną przez Federację Rosyjską.
Rakieta nie przenosiła głowic jądrowych i nie ma żadnych dowodów, że magazyn gazu w wyniku uderzenia został zniszczony. Niemniej jednak pocisk rozwinął prędkość ponaddźwiękową. Burmistrz Lwowa oświadczył, że mieszkańcy miasta nie mieli czasu nawet przygotować się na uderzenie.
Цього разу все було максимально швидко, дуже потужні вибухи, і тільки вже після вибухів ми отримали інформацію, що це була балістика тринадцять тисяч кілометрів за годину.
Wszystko wydarzyło się maksymalnie szybko, bardzo potężne eksplozje i dopiero po nich otrzymaliśmy informację, że była to balistyka trzynaście tysięcy kilometrów na godzinę.
Rosyjski M S Z twierdzi, że był to odwet za atak na rezydencję Putina z dwudziestego dziewiątego grudnia, ale prawdopodobnie do takiego ataku nie doszło. Ukraina temu zaprzecza, również zachodnie służby wywiadowcze, w tym C I A, mówią, że próby ataku na willę Putina nie było.
Nie wierzę, że ten atak miał miejsce.
Niemniej nie da się nie zestawić faktów, które zbiegły się w czasie. Odpalenia rakiety oraz operacji wojskowej Stanów Zjednoczonych w Wenezueli i zatrzymania rosyjskiego tankowca przez Straż Przybrzeżną U S A. Chodzi o tankowiec Marinera, który, jak twierdzono, zmierzał do Wenezueli i próbował ominąć amerykańską blokadę morską. Pościg w Oceanie Atlantyckim trwał prawie trzy tygodnie. W tym czasie tankowiec zdążył zmienić nazwę i banderę na rosyjską. Moskwa żądała od Waszyngtonu przerwania pościgu i nawet wysłała w ten region kilka okrętów wojennych, w tym jeden podwodny.
Начинается ночное богослужение.
Jednak siódmego stycznia, gdy Putin obchodził Boże Narodzenie, tankowiec zatrzymano. Rosyjskie M S Z nazwało to nielegalną akcją z użyciem siły.
Skutkiem incydentu z Marinerą może być wyłącznie dalsza eskalacja napięcia wojskowo-politycznego w regionie euroatlantyckim.
Donald Trump obiecuje nadal zatrzymywać tankowce objęte sankcjami, nawet jeśli napięcie w relacjach z Rosją wzrośnie. Władimir Putin milczy, ani razu nie odniósł się do pościgu czy zatrzymania tankowca, ale zademonstrował użycie broni nuklearnej, co wygląda jak sygnał wysłany Stanom Zjednoczonym oraz Europie.
A z nami jest doktor Łukasz Adamski, wicedyrektor Centrum Mieroszewskiego. Łukasz akurat w tej chwili znajduje się w Kijowie i był w, czasie, w Kijowie w czasie ostatniego rosyjskiego dużego ataku. No, widzę, że jesteś z nami, czyli udało się połączyć, czyli prąd, prąd jest, internet jest, ale, ale powiedz krótko, jak wygląda sytuacja po tym ataku, bo, bo on zdaje się był dosyć poważny, jeśli chodzi o uszkodzenia w infrastrukturze energetycznej.
Dobry wieczór. Tak, to był bardzo poważny atak. Jeden z takich, które dla ukraińskiej właśnie infrastruktury krytycznej był najbardziej druzgocący, dlatego że temperatury w Kijowie w tym momencie, to jest minus czternaście, no pokazują, że wszelkie przerwy w dostawie energii energetycznej, wszelkie przerwy w dostawie centralnego ogrzewania mają ogromny wpływ po prostu na to, jak, jak wygląda funkcjonowanie ludzi. I dzisiaj dopiero dzisiaj wieczorem część Kijowa, ta położona na drugim brzegu Dniepru, na lewym brzegu, tym dalej Polski, dostała, została ponownie podłączona do, do sieci elektrycznej i ponownie pojawiło się ogrzewanie. Gdzie ja jestem, czyli na prawym brzegu, no, w centrum przerwy były, ale, ale, ale niespecjalnie dokuczliwe. Natomiast wszyscy kijowianie o tym rozmawiali, no bo, bo proszę sobie wyobrazić, co by było, gdyby się nie udało szybko wznowić dostaw energii energetycznej i przy takich temperaturach. Mer Kijowa wczoraj w ogóle wzywał um, tych mieszkańców Kijowa, którzy mogą wyjechać, do opuszczenia miasta, co oczywiście też y, wzmocniło te takie y, nastroje. Tutaj nie było żadnej paniki, tak, ale takie nastroje po prostu niepokoju.
Depresyjne. Depresyjne.
Tak.
Ten atak był dosyć charakterystyczny, no, może można powiedzieć nietypowy, dlatego że rakieta, prawdopodobnie Oriesznik, uderzyła też na cel blisko polskiej granicy, w rejonie miasta Stryj, w, w obwodzie lwowskim. To początkowo mówiło się, że to był prawdopodobnie magazyn, czy też celem miał być magazyn gazu, taki duży, duży podziemny magazyn gazu. Ostatecznie okazało się, że ten magazyn nie ucierpiał, a celem było prawdopodobnie baza remontowa, lotnicza baza remontowa koło Lwowa. Tak czy inaczej było to dosyć poważne ostrzeżenie. No i teraz różna jest interpretacja. Wołodymyr Zełenski mówi o tym, że to był jakiś przekaz też dla Europy, dla Polski, dla Węgier i innych krajów centralnej Europy, ale być może to była zemsta za to, co się stało w Wenezueli i wokół Wenezueli. Co, co sądzisz i co sądzą Ukraińcy? Jakie są opinie na ten temat w Kijowie?
Znaczy, no ja może powiem, co przede wszystkim ja sądzę.
Pocisk balistyczny średniego zasięgu, Oriesznik, jeden strzał kosztuje około trzydziestu milionów dolarów, więc to nie jest tak, że Rosja może sobie pozwolić na strzelanie tymi faktycznie śmiercionośnymi pociskami często. Więc tutaj ewidentnie chodziło o pewnego rodzaju demonstrację i na użytek Europy, żeby pokazać, zobaczcie, my mamy pocisk balistyczny średniego zasięgu, którego wy nie potraficie strącić, a na pewno Ukraińcy nie mogą, bo to tylko najnowocześniejsze systemy amerykańskie i izraelskie mają w ogóle szansę tego rodzaju pociski średniego zasięgu przechwycić. Ale to była też demonstracja wobec własnego społeczeństwa rosyjskiego, pokazująca, że Rosja nie pozostawia bez odpowiedzi te akcje, które no, słusznie zostały przez rosyjskie społeczeństwo odebrane jako pewnego rodzaju słabość rosyjskiego reżimu. I to nawet rodzaju argumenty padały ze strony zwolenników wojny, rosyjskich nacjonalistów, no bo tak naprawdę co zrobił Trump w Wenezueli? On pokazał, że można pogwałcić prawo międzynarodowe i wywieźć prezydenta, który, który jest uważany przez Trumpa za zagrożenie dla bezpieczeństwa narodowego Ameryki w ciągu operacji trwającej parę godzin. Putin miał bardzo podobne zamiary wobec Zełenskiego i wobec Kijowa. No i ta wojna, która trwa, która rozpętał, bodajże jutro albo za dwa dni, będzie trwała dłużej niż wo- druga wojna światowa dla Związku Sowieckiego. Ponad to, to niedługo będą niemal cztery lata. Więc no, Putin musiał jakoś pokazać coś społeczeństwu, że, że Rosja jest mocarstwem i dlatego wybrał cel w pobliżu polskiej granicy po to, żeby, żeby taki sygnał wysłać.
No ale jeżeli spojrzymy na to w takim wymiarze globalnym, no rzeczywiście to już jest ponad tysiąc czterysta dni, czyli rzeczywiście dłużej niż coś, co Rosjanie nazywają Wielką Wojną Ojczyźnianą, a to tylko fragment drugiej wojny światowej. Natomiast w takim wymiarze globalnym, no Rosja ponosi porażki, to znaczy to jest Wenezuela, to jest teraz niespokojna bardzo sytuacja w Iranie, nie wiadomo czym się ona zakończy, czyli u sojuszników Rosji, u państw, które Rosja traktowała jako jakąś tam swoją strefę wpływów. No i pytanie, czy to się przełoży w dłuższej perspektywie, czy raczej w średniej perspektywie, bo tu o takiej chyba mówimy, na negocjacje pokojowe, na utwardzenie stosunku pozycji rosyjskiej i na prowadzoną wojnę wobec Ukrainy.
To oczywiście może, może się przełożyć, jeśli, jeśli w Iranie sytuacja polityczna się zmieni, no to to pozytywna wiadomość dla całego cywilizowanego świata i bardzo negatywna dla Rosji. Ale i tak w dużej mierze wszystko zależy od tego, jak długo jeszcze Chiny będą wspierać po cichu Rosję, bo rosyjski reżim w tym momencie jest zdecydowany kontynuować wojnę. On pozoruje jedynie chęć rozmów pokojowych. A dlaczego chce kontynuować wojnę? A dlatego, że zakończenie wojny z punktu widzenia Putina w tym momencie wydaje się rzeczą niebezpieczną. Nie zostały osiągnięte te główne cele wojenne. Trudno wytłumaczyć rosyjskim obywatelom, dlaczego kilkaset tysięcy żołnierzy pewnie zginęło, dlaczego pewnie ponad milion jest rannych. Więc Putin uważa, że dla niego bezpieczniejsze jest kontynuowanie wojny. I on zmieni, może zmienić swoją kalkulację tylko wtedy, kiedy zostanie jeszcze bardziej przestraszony. I to może zrobić oczywiście prezydent Trump, albo to, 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 może, to mogą zrobić Ukraińcy i ich sojusznicy, jeśli doprowadzą do takiego załamania gospodarczego, wojskowego Rosji, że, że warunkiem wtedy przetrwania reżimu będzie, będą rozmowy pokojowe. Ale na razie ja tego nie widzę, tak, takich perspektyw, więc uważam niestety, że ta wojna będzie trwała niezależnie od tego, jak bardzo chcielibyśmy jej zakończenia.